Często słyszę od Was pytanie, która hydroizolacja jest najlepsza. Teraz się pewnie spodziewacie, że powiem Hydrostop. Nie. Najlepsza jest ta, która jest skuteczna. A żeby była skuteczna, to musi być dobrze wykonana. A żeby była dobrze wykonana, to musi być dobrze zaprojektowana. Stąd tematyka szkolenia, na które Was chciałem zaprosić, typowe błędy przy wykonaniu i przy projektowaniu hydroizolacji. Jeżeli po szkoleniu będziecie mieli jakieś pytania, jest możliwość zadania, a jeżeli się skończy szkolenie, zawsze można się ze mną skontaktować albo poprzez Saniera, albo bezpośrednio. Mogę przyjechać do Was, mogę pomóc w konsultacji Waszego projektu, Waszych badań gruntowych, bo częstym błędem, o którym też będę mówił na szkoleniu, jest niedostateczna analiza wyników badań gruntowych. Jeszcze raz zapraszam, 19 kwietnia w samo południe. Do zobaczenia.